Witam wszystkich bardzo serdecznie. I znowu deszcz pada, ale dobrze, że już nie ma śniegu. Deszcz deszczem, ale śniegu nie ma. I to mnie cieszy. Trochę nowych postanowień co do olimpiady. Otóż nie będę podawał wyników codziennych, bo to bez sensu się człowiek nie wyrabia, ma nieraz inne zadania, żeby codziennie coś uskubać. Będę wyniki podawał raz w tygodniu w piątek. I zobaczymy, bo to widzę, Pewek robi tak, że raz w tygodniu, gołąbek. Po prostu nieraz nie da rady, a nie lubię pustych przebiegów, że na przykład nic nie zrobiłem. Ile uskubię przez tydzień, tyle uskubię, ale wyniki będą podawane w piątek. Bo potem się stresuję, że nic nie zrobiłem albo coś, a tak w tygodniu mniej więcej, ale się zrobi. No to pierwsze takie postanowienie. No, troszkę tutaj rozbierzemy. Taki mikserek. Miedziucha jest. Sprawdzałem. Do tego. Rękawiczki gdzie są? Skubię, skubię, ale nieraz jest tak, że na przykład pracę mam zarobkową na Allegro i jest dużo wysyłek, no nie da rady nic uskubać, no bo trzeba wysyłki zrobić i to się z tym schodzi dosyć. To kurna. Gdzie jest imadło? W ręku to sobie można pykać. O. Szczotki. Wirniczek będzie chyba do... A nie, to nie jest klejony, może go zaraz rozparceluję. No. Także ten. Gdzie jest moja szlifierka? O, jest. O! O. Zaraz, zaraz. O. Ale zauważyłem, że mniejszy ruch jest na internecie. Wszyscy zaczęli pracować, czy jak?
Coś mi zaczyna brzęczeć tata. Chyba się kończy. Zobaczymy, co tu w niej piszczy. O. Miedziuszka elegancko. Teraz rzadko się trafia, ale jeżeli chodzi o nowe sprzęty. Ale od czasu do czasu to i ślepej kurze się ziarno trafi. Jak to mawiają. Bardzo fajne imadło widziałem na vivor.pl. Co prawda nie tanie, 500 zł prawie. Ale 5 w jednym, obrotowe, tak, tak, do rur. Chyba se takie sprawię. Nie to, żebym reklamował firmę Vivor, bo nie mam z tego żadnych profitów. Ale podoba mi się te imadło. To co mam nie powiedzieć, że mi się podoba? Cyk. Cyk i złomik. Złomik do złomika. Kurwa, już się z tymi tu puszkami nie idzie. O. Czy ze złomem też pojechać, bo mi się złomu trochę utworzyło. No i do kotła. Gdzie to? I do kotła. I nie muszę się stresować, że zrobiłem 100 gram czy 200 gram. W tygodniu podam, ile zrobiłem. Na pewno wszyscy nie pracują codziennie. O, Maniusz w szpitalu to też nie robi. Siedzi w miedzi, się przeprowadza. O. Także nie tylko ja mam owsuwy, ale Będziemy do jednego kotła robili, w piątek ważyli i tyle. O. Bo tak to codziennie i to ile filmików bym musiał robić. A poza tym zawaliłem inne demontaże aluminium, przetopy jeszcze. Teraz niech przestanie padać, to może potopimy trochę. O. Plastik do plastiku. Fiku miku. A tutaj o, trzeba powybierać te druciki. Jak doktor. Kurde. Pęsetką. No to jest chyba mosiądz, ale teraz to i mosiądz trzeba sprawdzać, bo oszukują. Przeważnie w listwach energetycznych. Wszystko ładno, żółte tego, a metal ciągnie. Dlatego to się tak psuje szybko. Dobra. Teraz sobie wyjmiemy brąz. Bo oczywiście sprzęt wysokich lotów to i tulejki z brązu są. O. No to złomik. Hop. I tak samo tutaj. O, ty. Żeby się śrubokręt nie złamał. A ty. A tu jeszcze. Dobra. Jeszcze mamy mosiądz ze szczotkotrzymaczy. O. To trzeba wyłamać, będzie lepszy dostęp. O. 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 Cyk, puch. No nie chce wyjść ta tulejka. Ale co to znaczy nie chce? Tu jest jakaś taka... Teraz ją wybijemy, jak nie chce. Co to znaczy nie chce?
Jakaś taka blacha tu jest. I utrzyma. Normalnie to wychodzi. To też wyjdzie. O, to mówię, znaczy, że nie wyjdzie. To idzie. Dwie tulejki o, z brązu, eleganckie. Już tu mam trochę tych tulejek z brązu. Też będziemy topić brąz. Wszystko będziemy topić. O, plasticzek do plasticzku. Hop. Hop. Teraz musimy to obrać. O. O. Sprzęty czekają, bo takie, co nie ma miedzi, to odstawiałem, a muszę robić i takie, i takie. Nie można tylko samą miedzią się zajmować, bo aluminium czeka. Mosiądz, hop. Mosiądz czeka, o. To tu. To tu. Tu. No. A jeszcze śruby. Tu. A podkładki? Podkładki zostawiam, bo podkładki się zawsze przydadzą. A widzieliście taką żarówkę w porównaniu do ręki? To jest dopiero żarówka. Nie wiem, co to jest. 125 W, ale to jakieś chłodzenie ma, jakieś coś tego. Pierwszy raz widzę taką żarówkę. Ona ma ze 30 cm długości. Muszę ją sprawdzić, czy ona działa. Dobra. To by było to. O, jeszcze tu mamy druciki do brania. Dobra, to ja sobie tego obiorę potem, później. No. Co to, jakaś guma. Ile to tutaj jest? 11 minut. Także na razie to tyle. Bo muszę poszukać jakiegoś sprzętu do rozbiórki. O.
I potem może jeszcze drugiego filma nakręcę, jak kabelki robię albo coś. No nie wiem, zobaczymy. Mam tu trochę jeszcze innych sprzętów do rozbiórki. Muszę. Teraz pójdę na śniadanie, a potem nagram drugi filmik. Może być? No musi być. Nie przyjmuję odmowy. No. To na razie tyle. Zobaczymy się później. Pozdrowienia dla Mańka, co cierpi w szpitalu. No.